Jest chwila ciszy i spokoju. Zupka ciepła pojedzona. Teraz czas na polowanie na zwyżkach, tak zwane szwedzkie. Film ten jest nagrywany dużo później niż relacja, która nastąpi później, ale no nie było szans prędzej, nie miałem pomysłu na tamto zdarzenie, żeby je nagrywać, dlatego teraz wprowadzenie nagrywam. Czasami każdy dzikus musi wyjść z lasu. Musi wyjść do cywilizacji, musi się pokazać, musi się przedstawić. W ogóle jak taki dzikus ma na myśli eksperymenty naukowe, musi się nimi pochwalić, musi je przedstawić. Do tego celu służą konferencje. Też musiałem się na taką konferencję zapisać z pierwszego powodu, żeby przejść taką analizę i ocenę przez mądrych, mądrzejszych ode mnie, a po drugie też zobaczyć, jak to wygląda od kuchni, taki świat. No i też na samym końcu spróbować to, co na konferencji przedstawiłem, wydrukować w czasopiśmie punktowanym, co daje tak zwana punktoza, czyli jakieś tam wartości. Jak w każdej grze komputerowej każdy musi nazbierać ileś punktów, więc ja też muszę te punkty nazbierać. Oho, zaraz zaczyna się strzelanie w koło. Będzie trzeba zaraz kończyć, dlatego zapraszam Was na ten bardzo króciutki filmik. Takie śmignięcie po całej konferencji. Na końcu też przedstawię Wam taki punkt końcowy tego, co się udało zrobić, ustalić, co zyskałem, co straciłem. Także do zobaczenia i do usłyszenia na końcu filmu. 4:24. Czas ruszać. Przede mną 6 godzin jazdy. Może jakieś przystanki, żeby nie zasnąć. Jedziemy na konferencję Budownictwo Ekologia, która odbywa się w Bielsku-Białej. No cóż, wlazłeś między wrony, musisz krakać tak jak one. Do zobaczenia za 6-7 godzin. Ostatnie sprawdzenie, czy wszystko zabrane. Wszystko, żeby było pod ręką. No to w drogę.
Przed nami 6 godzin jazdy. Maszyna pracuje. Ustawienie GPS-a.
Konferencji Ekologia a Budownictwo. Konferencji, którą organizujemy w cyklu dwuletnim jest to 27 raz, realizując misję zapoczątkowaną przez pana profesora Leonarda Runkiewicza.
Państwa serdecznie w imieniu Komitetu Naukowego i nas wszystkich muszę powiedzieć, że staramy się kontynuować dzieła pana profesora Runkiewicza ponad 30-letnie i mamy nadzieję, że jeszcze, no może nie następne 30, ale trochę pociągniemy. Jest to unikalna konferencja. Nie ma drugiej takiej konferencji na temat ekologii budownictwa i to muszę powiedzieć prawdziwej ekologii. Nie zielonych tam różnych pomysłów, tylko prawdziwej ekologii, takiej, którą możemy zastosować w życiu i w budownictwie. Mamy dość ciekawy z reguły skład wszystkich uczestników, dlatego że większość konferencji budowlanych jest głównie stricte z budowlańcami. U nas są i architekci, u nas są i leśnicy, u nas są osoby też z uniwersytetów przyrodniczych. Także mamy miks skupiony wokół jednej tematyki, myślę bardzo ważnej i bardzo przyszłościowej. Także też wszystkich jeszcze raz witam i mam nadzieję, że to nam wszystko ładnie wyjdzie. Dziękuję bardzo.
Także zaczynamy. Zespół dworski Lisickich i Tetmajerów znajdujący się w Łopusznej przy ulicy Gorczańskiej 2 jest wpisany do rejestru zabytków województwa małopolskiego. Wpisem jest objęty cały teren, ogród z drzewostanem i z wszystkimi budynkami. Wpis pierwszy był w 1981 roku i kolejny w 2007 roku.
Nie ma chętnych. Nie, tam młodzież to nie jest żadna przeciwwaga. No jest kwestia dźwigni, nie? No. No, dajcie mi punkt podparcia, a podniosę ziemię.
Dzisiaj siadam na środku, bo
Trójkami jedziemy. Wszystko jedno. Młodzi se chcieli zrobić. No nie, po prostu się.
Profesor chyba się pan sami boi.
A w piątek, piąteczek piątunio, po drugim dniu referatów udaliśmy się na Górę Dębowiec do schroniska na tak zwaną kolację koleżeńską. Jak sama nazwa mówi, było nas tam pełno kolegów i koleżanek. Przespaniała atmosfera, rozmowy, śmiechy, śpiewy, wspaniałe góralskie jedzenie, a organizatorzy przygotowali dla nas przewspaniałą niespodziankę, mianowicie występ kapeli góralskiej połączonych sił Regionalnego Stowarzyszenia Kulturalnego Roztoka z Janem Pitułą na czele i kapelą góralską Potocek pani Anny Przybyła, przewspaniałej solistki, przepięknego głosu góralskiego. Serdecznie z tego miejsca ich pozdrawiam.
Za górami, za lasami, za dolinami, pobili się dwaj górale ciupagami. Ej, górale, nie wita się, bo Bolka dobre serce podzieli się. Ej, górale, nie wita się, bo Bolka dobre serce podzieli się.
Albo
Tańczyli zbójnicy w lesie, mieli ze sobą szwarną Kasię. Kasia nasza, nasza Kasia, wywiedła zbójników Mikulasia. Kasia nasza, nasza Kasia, wywiedła zbójników Mikulasia. Za górami, za lasami, za dolinami, pobili się dwaj górale ciupagami. Ej, górale, nie wita się, bo Bolka z przodu się wita się. Ej, górale, nie wita się, bo Bolka z przodu się wita się. Ej, bystro woda, bystro wodiczka, Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.
Popatrzcie się jeszcze, jak to Bielsko.
Jest tutaj ślicznie.
No, do jutra, dobranoc.
Do jutra.
Idziemy. Którędy wyjdziecie drogą?
W zeszłym roku byliśmy z żoną w Indiach. Ona chce tam pojechać, ja już nie. Ci ludzie są, widać, że to jest bardzo, bardzo.
Wracamy do domu. Koniec. 6 godzin w kołach. Konferencja udana, wspaniała. Nowi ludzie, nowe doświadczenia, nowa wiedza.
Jesień w pełni już. Koniec ciepłego. Czas szykować się do zimy. Wszystkie misie na start. Jeden zakręt w lewo. I jeden zakręt w prawo. Z góry na dół. Pięknie tu. I ostry zakręt w prawo. I koniec. Pierwsza fala ataku minęła. Cisza, spokój. A więc tak. Końcowym produktem tego mojego wyjazdu do Bielska-Białej na konferencję Ekologia a Budownictwo było wydanie moich wstępnych wyników z powierzchni doświadczalnej drewna księżycowego dla gatunku sosna zwyczajna w czasopiśmie punktowanym Przegląd Budowlany. No, muszę przyznać, że z pełnym sukcesem to się zakończyło. Mój referat został przyjęty z zainteresowaniem, zaciekawieniem, zwłaszcza w kuluarach. Dużo dyskusji na ten temat było, bo temat drewna księżycowego jest mało znany. Jedynie z różnych faktów powtarzanych, powielanych, zlepianych z jakimiś tam cytowaniami różnych dotychczas, którzy napisali coś na temat drewna księżycowego, ale tylko ze słuchu i z jakichś relacji. A my będziemy starali się to udowodnić fizycznie, namacalnie. Także ja bardzo się cieszę z tej konferencji, która przebiegła wspaniale, cudownie. Niesamowitych ludzi poznałem, niesamowici ludzie występowali z niesamowitymi referatami. Naprawdę było to budujące, bardzo podnoszące doświadczenie, a właściwie motywujące takich leni jak ja do dalszego działania, do dalszej pracy, co mnie bardzo, bardzo cieszy. W końcu jest mobilizacja, żeby coś robić. Także pamiętajcie, róbcie cokolwiek, ale coś. Nie dajcie sobie zastygnąć, nie wmawiajcie sobie, że jest za późno. Zawsze każdy czas i o każdej porze jest odpowiedni do tego, żeby Nie, to nie lenie, żeby coś robić. Zróbcie coś i zapiszcie coś. Kiedyś słynne były dzienniki, w tej chwili mamy możliwość social mediów, z których właśnie korzystam i zachęcam wszystkich do tego. Cokolwiek, jakiś zapał wykazujecie, działajcie, nagrywajcie, puszczajcie, może komuś coś się przyda. Mi się bardzo przydało, przynajmniej mobilizacja mojej natury do działania, do robienia czegoś. Także ja się bardzo cieszę z tej konferencji. Mam nadzieję, że będę miał możliwość brać udział w innych konferencjach. Oczywiście publikacje w czasopismach, no to jest dość trudna sprawa, zwłaszcza że w tych takich lepiej punktowanych trzeba biegle władać angielskim. No niestety, ja w myśl filmu Pasikowskiego Psy, niech się bambus języka uczy. Nie myślałem, że to będzie się mnie dotyczyło. No teraz z wielkim przekleństwem stwierdzam, że to był tekst puszczony do mnie. Więc ten bambus dziki z lasu musi się teraz szybko uczyć języka. Uczcie się języków. Obojętnie jakich, obojętnie jak, ale uczcie się języków. To tyle. Zamieniam się teraz w wielkie ucho. Nasłuchuję nadchodzącej zwierzyny i serdecznie Was pozdrawiam myśliwsko-leśnym Daszbur.